CamboLife, Kampot, Kambodża. My się z Kubą wybieramy dzisiaj do Nakupendy. Przyjechaliśmy jeszcze podpompować koła, bo chyba tak nie za specjalne to ciśnienie. Kuba wypożyczył, udostępniłem mu skuter oraz piękny kask.
Pasuje mi do osobowości.
Pink Style. Mimo zbliżającej się pory mokrej, pory deszczowej w Kambodży, obecnie każdy dzień jest coraz bardziej słoneczny, jest coraz bardziej gorąco, można powiedzieć upał. No, na taki trip do Nakupendy jak najbardziej. Ale jakoś, tak jak wspominałem, no ta pora deszczowa jak na razie jej nie widać. Były takie początki, ale nie ma. My przyjechaliśmy tutaj jeszcze wymienić, w sumie Kuba przyjechał wymienić dolary. W pięknym kasku oczywiście. Tutaj jeszcze tak z ciekawostek, chociaż pewnie już wiecie, ale 100 dolarów to jest ponad 400 tysięcy rieli. Także 1000 dolarów 4 miliony, także jesteś milionerem przy 1000 dolarów. No i jeszcze tankowanko oczywiście. Ceny cały czas rosną na paliwie.
To są ceny w dolarach?
No tam dwa...
A, okej.
No, także jeszcze jakieś tutaj nieporozumienia, ale... Aha, 4,33. I jeszcze zalała tej lepszej. Dobra, jedziemy dalej. My jeszcze bez śniadania, także zatrzymaliśmy się. Ja nazywam, to kiedyś byliśmy z Bartkiem. Wydaje mi się, że taka knajpa można nazwać ją pod parasolką. A to ze względu tutaj właśnie na ten motyw Z parasolkami. Ja zamówiłem oczywiście bajcia z kurczakiem, ryż smażony z kurczakiem. Kuba tam już nagrywa. Oczywiście ja to z telefoniku elegancko, Kuba to tutaj ma sprzętu, a sprzętu dzisiaj nawet
Uwielbiam ten motyw. Dzisiaj coś dronem będzie dzisiaj latane, no.
zabrał drona, chyba będzie latane.
Dzisiaj będzie dronem latane.
No, ja czekam na jedzenie, jedziemy dalej.
Pewnie
My już na Nakupendzie, ja widzę, że Kuba coś już chodzi i nagrywa. Jest i Bartek. Mi tam się urwało chyba materiał przy akwaponice.
Coś się urwało.
Także jesteśmy już, tak jak mówiłem wcześniej, w Nakupendzie. Tam Kuba teraz widzę, że nagrywa koty. Michał robi dzisiaj pieprz.
Zielony pieprz.
Pieprz. Znaczy sos, zielony pieprz. Także produkcja jak zwykle praca w Nakupendzie. My jeszcze idziemy tam troszkę zobaczyć farmę.
No nie my, wy.
No my z Kubą, no Bartek przyszedł nas nawiedzić i się pyta, gdzie jest piwo? Gdzie jest piwo? Musimy jechać do sklepu.
No i masz jedno i wypiłeś sam.
No, mogę się z tobą dzielić. Chcesz łyka? Nie no, trzeba jechać do sklepu, także pojedziemy. A co tam ciekawego? Powiedz, u ciebie? Słyszałem, że wędzarnik żeś oporządzał.
No, coś tam robiłem przy wędzarniku, ale to jeszcze. Dzisiaj może będę go przepalał pierwszy raz.
Musimy jechać do lasu, jakiegoś dzika złapać, bo wędzimy go, co?
Dzika, kurde.
Albo chociaż tego, jak się nazywało? To dzikie zwierzę? Co było, Michał?
Tego wariata?
Tak.
No nie, on na pewno będzie ten, niedobry.
No.
<laughs> On mięsisty za bardzo.
No to właśnie dobrze chyba.
Nie, jakąś rybkę możemy uwędzić.
Ja myślę, że my sobie musimy powoli stawkę godzinową za czas antenowy.
Jutro, pojutrze. To znaczy, ja już chciałem ostatnio powiedzieć, że dlaczego mnie nie ma na filmach YouTube, bo Marcin nie przestał płacić, tak?
O.
Przestał płacić.
Tak. O, i ten.
Głos rozsądku.
Ale zobacz, ile masz fanek, ile masz okazji do...
Super, tylko co i co z tego, jak nie ma tu?
Coś ostatnio chciałem. Chciałem sobie jakąś prywatę zrobić znowu, ale to...
Znowu?
Dawaj.
Kogo chciałeś pozdrowić?
Ale właśnie zapomniałem kogo. Ale a propos Mańka ostatnio oglądałem kogo?
Sosy.
A, ten ci mówiłem, ten taki piekarz w Anglii, co oglądałem.
No.
Też pozdrawiał Mańka. Ciekawe, czy tego samego.
Czy tego samego?
<laughs>
Kurde, Maniek chyba słynny jakiś jest.
No.
No, nie jednemu Burek na imię, czy coś takiego.
Dokładnie.
Ja też znam ze dwóch Mańków, także możesz ich pozdrowić, Michał.
Pozdro Mańki!
Rudy jest wariat. Rudy rządzi.
Na sprzedaż dopłacam po 2000 riali.
Za kota?
Do kota, no.
A ile masz tych kotów?
No tyle co widać.
No nie, no ci się nie opłaca.
Że nakupęcka rodzinka kotów.
Jakąś stówkę to bym wziął może.
Jakbym miał 100 kotów i dopłacał po 2000 riali do każdego.
A jak?
Także jakby ktoś kota z Kambodży chciał przygarnąć, wyślemy DHL-em.
<laughs>
2000 rieli. Michał sprzedaje.
Tak jest.
Za pobraniem.
Albo do każdego sosu jakiś kot.
Sos z kota.
Kot do sosu, tak?
Sos kot. Albo tak. Ja nie wiem, czy się zmieści. Znaczy po blenderze na pewno się zmieści.
Ja chciałem Kubie pokazać te większe ryby, ale jak na razie widzę, nie chcą się pojawić. Sama drobnica, jak widzicie. No a pomysł jest teraz taki, żeby część siatki zdjąć, żeby więcej słońca dać tutaj pomidorom, tutaj bazylii czy chili. Myślę, że warto to sprawdzić. Także jak widzicie, mimo że ryby nie biorą, to akurat mamy takie dosyć fajne słońce.
No tak samo.
Widzicie, ile tych rybek małych oraz tych większych tilapii jest. O, wziąć to? To są właśnie ryby odpowiedzialne za nawożenie tutaj naszej akwaponiki. Mimo że nie ma owoców, będziemy jeszcze nad tym pracować, to i tak uważam, że fajnie, że udało się taki system zbudować, bo czasami wiesz,
W ogóle mega ciekawe to jest, nie? Że...
no powiem Ci, że jak z Michałem rozmawiałem, no to jest ciekawe, ale to już tysiące lat temu wykorzystywali chyba w Cesarstwie Rzymskim też na właśnie na wodzie, czy podlewali właśnie, no, podobnie też jak akwaponika, że też potrafili hodować rośliny, warzywa, także to nie jest, wiesz, jakaś tam nowość, ale no wiesz, no w obecnych czasach, no to wiesz, że już teraz są takie metody, że można wyhodować coś z niczego w bardzo szybkim tempie, nie?
Mhm.
Oczywiście, że to jest niezdrowe i nienaturalne, to jest inna sprawa.
No tak, to jest...
No tu masz zachowane, wiesz, to jest też ciekawe, że jakbyś chciał, czy ryby byłyby chore, czy by działo się coś z roślinami, to nie można ingerować tutaj żadną chemię, bo zawsze ktoś na tym ucierpi. To musisz prowadzić w taki sposób, wiesz, no my tu sprawdzamy poziom pH, też azotany, no nie, bo to też nie może być za bardzo przekroczone. No myślę, że w tej chwili, wiesz, no patrząc na rośliny, jedne tutaj widzę jakieś liście, jedne wyglądają lepiej, drugie gorzej, ale mimo wszystko, no wiesz, no sam jakby ten amoniak się w te azotany nie przetwarzał, to by nie było takich wzrostów, nie?
No.
Także to jest taki eksperyment nasz, nie? Tutaj.
A jaki jest koszt zbudowania takiego systemu?
Wiesz co, kartony to są z odzysku. Tutaj to, co zbudowałem na dole, to też jest odzysk. Zbiornik też zbudowaliśmy z takich części spółek, gdzie to prawie za śmieszne pieniądze wzięliśmy to tam chyba za taki większy element, chyba $2, 2,50.
Mhm.
Z tego co pamiętam. No wiadomo, jakieś folie, jakieś beczki. No myślę, że kurczę, wiesz, no pompka, no myślę, że kilkaset tam 200 dolarów można coś takiego zrobić, nie?
Okej.
Najdroższy z tego wszystkiego to był, zawsze zapominam nazwy, keramzyt. Czyli to są te kamyki tutaj. No to dałem 50 dolarów za 40 litrów, nie? Tylko, że, a to jest ten, no to ten zwykły kamień to jest taki zwykły, wiesz, tutaj z pobliskich pewnie jakichś kamieniołomów czy coś takiego. No dobra, idziemy dalej zwiedzać. Nakupenda Lake, dokarmianie. Jak na razie sama drobnica.
Ale pojawiają się, pojawiają już. O, tutaj trochę już takich większych przy brzegu, popatrz.
No było, no jest takich patelniaków trochę, ale myślę, że za parę miesięcy, za pół roku to powiem Ci na wędeczkę tutaj, bo tu widzisz wędkę mam obok, będzie można sobie fajnie połapać i obiad odłowić.
Świetnie.
Przyprowadziłem Kubę, żeby mu pokazać. Wy chyba dawno nie widzieliście właśnie miejsce w Nakupendzie, gdzie jest pieprz. Jak możecie zobaczyć.
Pokazałeś mi po prostu, gdzie pieprz rośnie.
Tak.
<laughs>
Trochę jest, widzę, na gałęziach. Tutaj jakiś czerwonawy nawet. Albo przynajmniej pojedyncze ziarenka. Trochę jest tych krzewów, ale tak jak chyba ostatnio w jakimś filmie wspominałem, w Kambodży się klimat zmienia, wilgotność się zwiększyła i też z pieprzem zaczynają być problemy. Także nieciekawie. Opuściliśmy już Nakupendę. Jedziemy jeszcze w stronę Secret Lake, a później już prawdopodobnie w kierunku Kampotu. A tutaj wam chciałem pokazać, już nieraz mówiłem, jak bogata w wodę i w ogóle ten klimat, jak jest odpowiedni dla roślin. Tutaj akurat mamy papaję. Drzewo tutaj gdzieś wyrasta z jakiegoś rowu przy drodze, ale prawdopodobnie dzisiaj akurat wygląda to na świeże złamanie, także było, zobaczcie, tak dużo papai, zresztą tutaj leżą też po bokach. Było tak dużo papai, że po prostu drzewo się złamało i teraz leży tutaj na drodze. A cały dzień dzisiaj mega pogoda, mega gorąco. My jedziemy dalej w kierunku Secret Lake.
Inpexo.com jest to połączenie biznesu tradycyjnego z systemem blockchain. Na ich stronie możecie zobaczyć, jakie obecnie projekty rozwijają oraz możecie wypełnić formularz, aby dowiedzieć się więcej w bezpośrednim kontakcie z przedstawicielami inpexo.com.